Uwaga, uwaga! Tu stacja Brzeg Opolski z roku 1950 wjeżdża na peron Kamienna 3. Podczas wysiadania z pociągu pasażerowie proszeni są o zachowanie szczególnej ostrożności.
Stoi na stacji lokomotywa. Wielka jak szkoła, aż pot z niej spływa. Stoi i sapie, ledwo już sipie. Czeka na remont, bo tynk się sypie.
Wagony do niej podoczepiali. Wielkie, ogromne. Jest się czym chwalić. W pierwszym dyrekcja. Każdy jej słucha, bo zieje parska i gniewem bucha. Czasem zaś z nudów i od niechcenia różne wydaje rozporządzenia.
W drugim wagonie też jest prześlicznie. Siedzi w nim grono pedagogiczne. Piją herbatę i myślą skrycie, jakby tu uczniom utrudnić życie.
W trzecim globusy, mapy, próbówki, cyrkle, ekierki, gwoździe, żarówki, jeden kościotrup z wesołą miną i rozstrojone stare pianino. W czwartym harmider, krzyki, hałasy, to są uczniowie, te starsze klasy.
W piątym zaś siedzą dumni nadęci wagarowicze i repetenci. I choćby mieli 1000 ściągawek i każdy z nich zdawał po 1000 poprawek, choćby z wysiłku im garby wyrosły, żaden z nich nie zda takie to osły.
A tych wagonów jest ze 40. Sam nawet nie wiem, co się w nich mieści. Nowe programy, stare lektury, ciągłe reformy i plany z góry. Zbiór obowiązków, nagród i nagan. Słowem w dwóch słowach, niezły turaban.
Nagle gwizd. W uszach świst. Para buch, koła w. Ruszyła powoli i ociężale. Kochana oświata, ten nasz wiedzy walec. Już kręcą się tryby, mechanizm już chodzi. Zmęczona dyrekcja układa plan godzin, zastępstwa, urlopy, dyżury, okienka. Dyrekcja z wysiłku, aż jęczy i stęka.
Dzwonka, do dzwonka, bez chwili wytchnienia, wkuwają uczniowie regułki, twierdzenia, już dymią im głowy, wylazły im oczy, a pani w te głowy wciąż tłoczy i tłoczy. Pytania, sprawdziany, dyktanda, klasówki i sypią się pały i w domu wymówki. Choć uczeń pracuje wciąż, choć uczeń wciąż duka, by szybciej, by prędzej, by szła ta nauka.
Programy rozdęte, aż nie wypada. Wciąż się w programy dokłada, dokłada. Dyrekcja nie sypia, bo cierpnie jej skóra. Że parkiet wybrzuszy lub pęknie gdzieś rura. Wciąż nowe stresy i nowe frustracje. I aby do czerwca, bo w czerwcu
Wakacje! Wakacje! Nareszcie odpocznie nam głowa. Trzask, prask, wrzesień, wszystko od nowa.
Uwaga, uwaga! Pociąg pospieszny odjedzie z peronu Kamienna 3 w następne 60-lecie. Prosimy pospieszyć się z wsiadaniem. Pociąg objęty jest całkowitą rezerwacją miejsc.
Nie lękaj się nagłych burz i właśnie bezprawnych fal. To niech tylko wszystkich burz. W końcu powiodą cię w las, za horyzontem wciąż jest nieznany ogromny świat. Musisz go poznać pod krew, nie licząc zysków i strat.